Za nami obchody osiemdziesiątej rocznicy bitwy o Monte Cassino. Sobota osiemnastego maja to tylko jeden z wielu dni, w których odbywały się uroczystości. W sobotnich uroczystościach wzięli udział między innymi prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda wraz z małżonką, prezydent Włoch Sergio Mattarella, marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska wraz z delegacją, ambasador Rzeczypospolitej Polskiej we Włoszech Anna Maria Anders oraz burmistrz miasta Cassino. W tym roku mieliśmy też wielkie szczęście, mogąc zobaczyć niestety już ostatnich żyjących weteranów z drugiego korpusu. Jak co roku podczas całego wydarzenia przy grobach żołnierzy byli obecni też harcerze polscy. Po mszy świętej uczestnicy obchodów mieli okazję wysłuchać przemówień prezydentów, ambasador oraz szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Został też przeprowadzony apel poległych.
Stajemy do uroczystego apelu pamięci na polskim cmentarzu wojennym na Monte Cassino, symbolizującym żołnierski honor i męstwo, wierną służbę Rzeczypospolitej i narodowi polskiemu oraz wiarę w zwycięstwo. Stańcie do apelu!
Sobotnie obchody zakończyły się złożeniem kwiatów przez gości.
Oraz hejnałem mariackim.